Cześć! Po pięciu miesiącach znów widzimy się w sadzie, w którym byliśmy podczas kwitnienia, żeby zobaczyć, jak dbali przez cały rok sadownicy o jabłka, jak prezentują się przed zbiorami. Oczywiście odwiedzimy wszystkich tych, u których byliśmy podczas kwitnienia i zapraszam Was na materiał.
Kalkulator jest podstawą życia i Excel. Bo jak się pisać nie umie, książki się nie napisze, ale jak się liczyć nie umie, to już się życia nie pociągnie.
Zgadza się. Po pięknym kwitnieniu czas zobaczyć, co wyrosło z tych kwiatków w sadzie u Kamila. Kamil, kiedy się widzieliśmy ostatnio?
dwudziestego czwartego maja widzimy się dwudziestego czwartego września.
Słuchaj, po prostu inaczej nie mogliśmy tego <laughs> zaplanować. Czy...
Tylko ostatnio było po południu, dzisiaj rano.
A zrobiliśmy taki mały, wiesz, małą odkrętkę.
Myk.
Powiedz mi, e, chciałeś pokazać koniecznie to drzewo, że tutaj e, tak nie ma nadprodukcji w tym roku.
Tak, tak. Słuchajcie, nie ma nadprodukcji w tym roku, bo no nie ma jabłka.
Nie, nie ma jabłka, no puste drzewo.
Ja już jestem prawie po zbiorach. Jeszcze sześć dni i <laughs> koniec.
Byliśmy ostatnio oczywiście jak, jak Prince kwitł. E, wy całkiem niedawno oglądaliście relację z kwitnącego sadu u Kamila. Wtedy miałeś jakieś tam założenia, jak to będzie wyglądać. Czy się spodziewałeś, że to tak będzie?
Wiesz co, ogólnie tak jak chciałem, tak się zrobiło. Jednak ten rok się nie dało szukać i nie dało się nic tu pomylić. Ładne kwitnienie było, bo tak jak widzieliście, kwitnąć pięknie kwitło. To tylko była kwestia tego, żeby ładnie przerzedzić. No i...
Słuchaj, nie ma się co oszukiwać. Ty co roku w ten sam sposób produkujesz, co roku masz powtarzalny plon, jakość i uśmiech na twarzy. Jak to jest mieć świadomość, że jest się świetnym sadownikiem i że jest się obserwowanym, podglądanym i naśladowanym?
O, to świetności to jeszcze trochę brakuje. <laughs> A czy obserwowanym, oglądanym, po prostu robić swoje.
Skromność przede wszystkim.
A jak ktoś będzie chciał się ode mnie czegoś nauczyć, to niech się nauczy. Jak ktoś się nie będzie chciał uczyć, to się nie uczy.
No ja się, powiem szczerze, dużo uczę, bo ja sadownik, sadownictwa uczę się u sadowników, a u ciebie głównie, tak?
To co będziesz sad zakładać teraz?
E, <laughs> jak mnie zaprosisz do współpracy?
<laughs>
Słuchaj, nie wiem, nie wiem. E, popatrzmy na te jabłka. Jesteś po zbiorze gali?
Zbiór kali już mamy zrobiony, pierwszy zbiór kali. Jeszcze mamy drugi zbiór na drzewie.
Mhm.
Ale to teraz będziemy wchodzić za dzień czasu i ją rwać i powoli będziemy w inne odmiany przechodzić, bo tak jak teraz już Żeromin czeka do zbioru, no i potem po kolei Prince Ligol, wszystko trzeba będzie po kolei zbierać.
Część sadu przeznaczyłeś na samym początku roku e, stricte pod taką lightową produkcję z przeznaczeniem na kwalifikowany mm, sad przemysłowy, nazwijmy to, tak?
Dokładnie. Tak jak w tym roku mam półtora jeszcze hektara klostera w sadzie, no i nie oszukujmy się, ale przy takiej produkcji, jaką w tym roku mamy, no ten kloster nie będzie raczej opłacalny i nie będzie się opłacało go trzymać.
Mhm. Czyli ekonomia.
Tak więc ekonomicznie podeszłem do tematu. Tania ochrona, Tanie zrywanie
To nie zrywanie. Nie czujesz, że rymujesz.
i nie czuję. <laughs> I szybka robota. A lepsze odmiany tak jak Gala, Żeromin, Mutsu, nawet Prince. No też Prince teraz się zrobił trochę jak Kloster, ale jeszcze bardziej jest chyba opłacalny od Klostera. To będzie włożony to chłodni, bo jednak te koszty przechowania w tym roku rosną i nie każdego może będzie stać przetrzymać i to jabłko na wiosnę może będzie miało cenę, może nie.
Mhm.
No. Kto nie ryzykuje, szampana nie pije.
Powiem ci tak, tak, ten w kozie nie siedzi. <laughs>
A jest coś takiego, że co roku, co roku te trzy komory się wsadza, cztery, no to trzeba w tym roku tak samo wsadzić.
Mhm. I, i to standard. Trzymasz ilość i trzymasz jakość i jak gdyby wygrywasz też na powtarzalności i na swoich, opierasz się na swoich założeniach, które sobie tam na, na początku roku tak u, u, ustawiłeś i tego się trzymasz, tak?
Założyłem. O to właśnie chodzi.
Czyli nie emocjonalnie, raczej ekonomicznie.
Nie no, słuchaj, emocjami, no co emocjami się zrobi w biznesie? Nic się nie zrobi.
A, no właśnie, to jest bardzo ważne. To jest biznes, tak? My, my to kochamy, ale to jest biznes, to się musi opłacać.
Biznes, właśnie o to chodzi. Ale właśnie nie każdy liczy, nie każdy myśli, nie każdy bierze to jako biznes, tylko jako Boży darmo, że, że trzeba zerwać, trzeba za każdą cenę to sprzedać.
Boży dar.
Nie wiem, nie ma pojęcia tyle co zrobi, ale posiadała, to trzeba sprzedać.
No nie. Ile prawdziwych gospodarstw sadowniczych, które mają podejście takie ekonomiczne jak ty, jest w Polsce?
dziesięć procent.
O, mamy podobne wyliczenia w głowie. Też tak myślę. Ja, ja się tak zastanawiałam, co będziesz robił za pięć lat?
Za pięć lat. Mam jakiś skromny biznes w głowie, oprócz sadownictwa.
Wow, no super.
Zobaczymy, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie.
Już trzymam kciuki.
Bo jednak założenia w sadzie łatwiej wychodzą jak biznesowe.
Wiesz, <laughs> okej.
A za pięć lat, no za pięć lat na pewno będziemy chodzić po tym sadzie i też robić coś w tym sadzie.
Okay.
Bo to nie będzie tak, że przez rok czasu powiem, że koniec i zostawię to, bo to się nie da, to już są lata.
Ach. Mhm.
To jest pokoleniowy sad, no i trzeba jakoś dalej to kontynuować. A może się okazać, że za pięć lat będzie zupełnie inna ekonomia.
No, zdecydowanie. Być może część osób dojdzie do wniosku, że rzeczywiście nie potrafią tego zrobić, robią to źle, nie przychodzi im to tak łatwo, jak myśleli, zrezygnują z tej produkcji i takich sadowników, którzy mają przemyślane wszystko poukładane, wtedy będzie można troszeczkę mm, zaprocentować tą produkcję. Ja uważam, że po prostu powinno być podzielone. Kto produkuje jabłko deserowe, to od samego początku mieć pomysł na sprzedaż lub firmy, które będą kupować, po prostu powinny mu zaoferować współpracę. A jabłko przemysłowe? Jest miejsce na rynku na jabłko przemysłowe, tylko niech oni od początku do końca produkują jabłko przemysłowe.
Wiesz co, nie powinno być przypadkowości. Sama wiesz, jak jeździsz to Holandii, to Włoch. Tam nie ma czegoś takiego, że ktoś sobie pracuje i nagle powiem, a posadzę sobie pięć sześć hektarów sadu, tylko To raczej jest tak, że gdzieś też są pokoleniowe sady, albo ewentualnie małe sady hektarowe i robią dobrą jakość i jeszcze idą do pracy i wtedy robią jakość i pracują i mają sklep przed domem, a u nas to jest przypadkowość.
Tak. I mają sklep przed domem. Kiedy będziesz zbierał Prince'a?
Prince'a na przyszły tydzień będę zbierał. Tak gdzieś koło piątku będę wchodził, bo jemu jeszcze trochę koloru brakuje.
Tak. I myślę też smaku.
Smaku, no i tak jak padam jeszcze skrobię, to jeszcze, to jeszcze nie jest to. Tydzień czasu na pewno jeszcze jemu brakuje.
Cięcie letnie było robione.
Cięcie letnie było robione.
Pięknie wygląda.
Było mechanicznie przejechane i potem jeszcze lekka, delikatna korekta ręczna.
Przejdziemy jeszcze. Kamil koniecznie chce nam pokazać właśnie te, te drzewka.
Bo najładniejsze są.
Z tego jesteś najbardziej dumny, z tego jesteś najbardziej dumny? Z tego?
Z tego tutaj.
O, z tego tutaj.
<laughs>
Proszę. Duma sadownika.
I nawet tak jak tutaj całe jabłko jest na wierzchu. Nigdzie nic nie ma przysłonięte, to jest wszystko.
Piękna sprawa. Ja, te drzewka mają ile lat? Po, przy...
Te drzewka mają sześć lat.
sześć lat. Świetny balans pomiędzy siłą wzrostu a ilością owoców, chciałabym powiedzieć, no ale czasem więcej jabłek.
Jak liście. <laughs>
<laughs> Ale są wykarmione, duże, e, wykolorowane, nie ma przerostów. No, bajka.
Nie, w tym roku faktycznie Prince bardzo ładnie wyszedł, bo na przykład w tamtym roku było sporo przerostów, a w tym roku jest bardzo równy. A co powiecie o Żerominie?
Nie, że... Kurde, bombeczki.
To jest jabłko dopiero.
Pięknie.
I to jest dopiero kolor.
Wow.
I to jest idealne jabłko.
Wiesz co, yy, przez bardzo wiel- wielką część konsumentów uważane za idealne, bo po pierwsze jest wielkość, po drugie profil europejski, yy, dokładnie, smakowy, yy, no i dla młodych.
Mhm. Smak, kolor, wszystko. Małe, drobne jabłko.
Mm.
I to jest smak.
I to jest smak. Uwielbiam u ciebie zdjęcia robić, to jest po prostu, wiesz, a, same laleczki wiszą. Sad Kamila jak zwykle wygląda imponująco. A co słychać i widać pod Grójcem u Daniela? Patrz, podniosę do góry, to jest ważne i zobacz. I pod spodem jabłko jest tak samo czerwone. To, to się nazywa produkcja. To nie jest, że wiesz. Kurczę.
Wiesz, odpowiednia ilość jabłek na drzewie, ładnie rozłożone, wszystko ma swoje miejsce, jest doświetlone.
Każde. Nie no, po prostu.
Mi się wydaje, że, że to, to jest efekt, tak?
Pięknie. Niektórzy popadną w kompleksy, <laughs> jak zobaczą materiał, ale no tak powinno wyglądać sadownictwo. Prze- <laughs> przemyślane, za każdym razem będę to powtarzać. Przemyślane, policzone i skalkulowane e, i takie są efekty. Bo powiedz, ty mm, jesteś w tej sytuacji, że rzeczywiście masz nowe nasadzenia, mm, nowe odmiany i dla mnie jesteś na wygranej pozycji w tej chwili, bo, bo te odmiany mają popyt.
To znaczy, to znaczy w pewnym, w odpowiednim momencie podejmowałem dobre decyzje, że należy coś zrobić, należy w miarę jak najszybciej wymienić sady, żeby po prostu mieć ładniejszy towar, sad bardziej intensywny, większą wydajność, no i odmiany takie, jakie są potrzebne na, na dziś, tak?
Mhm. Tak, dokładnie. Czyli za jakiś czas będziesz myślał już o przyszłych nasadzeniach, przyszłych odmianach.
Myślę, że tak, tylko też y, zwiększanie areału jest na, y, na, na drugim planie.
Na razie stop. Nie. Ale nie myślę o, o zwiększaniu, bo jak ktoś mnie w tym roku pyta, co ma posadzić, to ja się go pytam, czy musi. Trochę tak robię wbrew jako szkółka sobie, natomiast e, myśląc globalnie, to trzeba się dwa razy zastanowić nad tym, tak jak powiedziałeś, gdzie to sprzedamy, kto będzie, kto naszym będzie odbiorcą tych jabłek.
Nie, nie sztuką, nie sztuką nasadzić hektarów, <laughs> bo, bo, bo tak naprawdę no to mamy coraz, coraz mniej rąk do pracy.
Pewnie.
Wydajność przy odpowiedniej agrotechnice jest bardzo duża.
Niepotrzebna hektarów, potrzeba jest plon, tak?
E, tak. A, a to się wiąże z różnymi sprawami. No, trzeba dodatkowo dokupywać skrzyń, e, mieć możliwość zmagazynowania tego.
Jak ty w ogóle się czujesz ze świadomością, że, że jesteś naprawdę świetnym sadownikiem? Jak to, jak to odbierasz?
To znaczy, lubię po prostu to, co robię.
Mhm.
E, sprawia mi to przyjemność. Pomimo tego, że, że, że jest trudny czas. Cieszy po prostu mnie to, że ten towar jest najwyższej jakości i konsument dostanie to, to co powinien dostać, tak?
To jest, wiesz co, to jest y, osoby, które mają możliwość um, obserwowania konsumenta, który jest zadowolony z jego produktu, zupełnie inaczej produkują owoc niż ci, którzy nie mają tego feedbacku od konsumenta. Ty mm, masz taki punkt, gdzie, gdzie konsumenci mogą kupować e, two, stricte twoje owoce i, i, i dzięki temu też masz tą energię chyba trochę.
No wiem, wiem po prostu, co konsument chce, czego oczekuje, tak?
Mhm.
I tak chcę produkować towar, żeby, żeby, żeby jak najbardziej zaspokoić tego konsumenta, tak? Jak najlepiej.
Teraz zapytam tak, panie przedsiębiorco, w tej chwili trwają zbiory i wszystko tam jest, że tak powiem, ogarnięte, przygotowane, a ty możesz spokojnie z nami porozmawiać tutaj.
Tak.
Czy, czy jedziemy sprawdzić, jak tam wygląda?
To, to, to znaczy, czy jest wszystko ogarnięte.
Dopięte, aczkolwiek byłem osiem minut przed wami, żeby się tylko zdążyć przebrać.
Okej. <laughs> Czy jedziemy z powrotem?
Na pole?
Tak.
Możemy.
Możemy. Rzucimy okiem, jak wygląda zorganizowany zbiór. Zatrzymaliśmy się tylko na chwilę, żeby wam pokazać, jakby wygląda sad, którego w marcu tu jeszcze nie było. Ten pan <laughs> posadził materiał. To jest dwuletni, to jest jednoroczny. W marcu tego roku pierwszy zbiór. Przycięcie po posadzeniu, taki przyrost. Tu było przycięte. Tu są pąki wywalone na przyszły rok. Bajka. Między jednorocznymi a dwuletnimi.
Praktycznie nie ma różnicy.
Nie wiem, jak on to robi, po prostu potrafi zrozumieć roślinę, zadbać o nią i no, to jest niesamowite. Mnie duma rozpiera, że mogę dostarczać materiał do takich sadowników. Przewodnik wyprowadzony, wszystko jest zrobione jak trzeba. Jabłka zostały przez przypadek, tylko tak.
Wiesz, to traktowane też jest troszeczkę po macoszemu, tak? No ale...
E, chciałabym tak, żeby każdy po macoszemu sady traktował, nie byłoby problemu wtedy z produkcją przemysłu w Polsce. Dzięki. Naprawdę świetna robota. <laughs> To jest sadownictwo, proszę Państwa. To jest sadownictwo. Wow, ja jestem pod wrażeniem. Plony zapowiadają się imponująco. A w kolejnym odcinku przeniesiemy się w okolice Sochaczewa.